Ukraina ujawniła szczegóły kolejnej udanej misji dalekiego uderzenia na Rosję. Specjaliści od operacji specjalnych z Kijowa zniszczyli jeden z najcenniejszych skarbów Rosji. Nowy pocisk rakietowy, uznawany za jeden z najlepszych w arsenale Kremla. To kolejna kompromitacja dla rosyjskiego prezydenta Władimira Putina i kolejny satysfakcjonujący sukces dla Ukrainy. Informację o incydencie właśnie przekazał szef Służby Bezpieczeństwa Ukrainy Wasyl Małjuk. Prezydent Wołodymyr Zełenski przekazał ją trzydziestego pierwszego października podczas konferencji prasowej. Ale atak miał miejsce ponad rok temu, dokładnie ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku tego dnia, w środku nocy. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, Główny Zarząd Wywiadu, Główny Zarząd Wywiadu oraz Służba Wywiadu Zagranicznego, Służba Wywiadu Zagranicznego wprowadziły swoje plany w życie, niszcząc jeden z rosyjskich pocisków balistycznych dalekiego zasięgu Oresznik na poligonie Kapustynia w obwodzie astrachańskim, który znajduje się w południowo-wschodniej Rosji, granicząc z Kazachstanem i Morzem Kaspijskim. Kapustynia leży na północnym krańcu tego regionu. Od dziesięcioleci jest to główny teren wojskowych ćwiczeń, sięgający czasów Związku Radzieckiego. Na tym terenie wielokrotnie testowano rakiety i pociski, przez co nazywano go rosyjskim Roswell lub radziecką strefą pięćdziesiąt jeden. Ze względu na liczne ściśle tajne testy broni przeprowadzane tutaj, a także rzekome obserwacje niezidentyfikowany obiekt latający. To miejsce znajduje się również ponad czterysta kilometrów od granicy z Ukrainą. Ale jak pokazały ostatnie wydarzenia, siły zbrojne Ukrainy nie mają problemu z planowaniem i przeprowadzaniem ataków głęboko na terytorium Rosji. Siły Kijowa przeprowadziły ataki na bazy na Dalekim Wschodzie Rosji, zamachy na zbrodniarzy wojennych w centralnych regionach oraz wysadzały rafinerie i zakłady produkcyjne na zachodzie Rosji. Żadna część imperium Putina nie jest bezpieczna, a niedawny atak to kolejny dowód. Dotąd jedynie prezydent Zełenski i kilku zagranicznych przywódców wiedziało o tym ataku. Ale Główny Zarząd Wywiadu opublikował teraz obszerny raport na Telegramie, aby wszyscy mogli go zobaczyć. Tajna operacja Główny Zarząd Wywiadu, Służba Bezpieczeństwa Ukrainy i Służba Wywiadu Zagranicznego zniszczyły rosyjski kompleks rakietowy Oresznik na terytorium Federacji Rosyjskiej. Na terenie poligonu Kapustin Jar w nocy z ósmego na dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego zniszczono rakietę balistyczną kompleksu Oresznik Rosji. Wspólna operacja Głównego Zarządu Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy, Służby Bezpieczeństwa Ukrainy i Służby Wywiadu Zagranicznego. Szef Służba Bezpieczeństwa Ukrainy Wasyl Małjuk poinformował o tym na briefingu z prezydentem Ukrainy, Wołodymyrem Zełenskim. Operacja była utajniona, a jej wyniki przekazano tylko prezydentowi Ukrainy, i kilku zagranicznym przywódcom. Prezydent Ukrainy zauważył, że według dostępnych informacji Federacja Rosyjska planuje rozmieszczenie jednego z kompleksów Oresznik na terytorium Białorusi. System działa w promieniu około pięć tysięcy pięćset kilometrów, a martwa strefa to siedemset kilometrów. Przypominamy, że w zeszłym roku Ministerstwo Obrony Ukrainy opublikowało dane techniczne kompleksu rakietowego Oresznik Keda oraz listę firm kompleksu wojskowo-przemysłowego Rosji zaangażowanych w jego rozwój. Ministerstwo Obrony Ukrainy podkreśla, że za zbrodnie wojenne wobec narodu ukraińskiego będzie należna sprawiedliwa kara. Wpis zauważa, że Rosja ma ambitne plany wobec nowych pocisków balistycznych Oresznik, ostatniego nabytku Kremla. Uznaje się, że bazują na pociskach balistycznych średniego zasięgu R S dwadzieścia sześć Rubież Intermediate Range Ballistic Missile. Opracowane w dwa tysiące dziesiątym roku, wielokrotnie testowane w tej dekadzie, lecz nigdy nie weszły do służby. Ponieważ Rosja nie ujawniła publicznie zbyt wielu szczegółów na temat tych pocisków, analitycy wojskowi i grupy ekspertów byli zmuszeni do spekulacji, wykorzystując dostępne dane, aby snuć przypuszczenia na temat tego, z czego pocisk może być zbudowany i jak prawdopodobnie działa. Oto w co wierzą. Oresznik, podobnie jak R S dwadzieścia sześć Rubiny, to Intermediate Range Ballistic Missile, mogący przenosić głowice konwencjonalne i jądrowe. Jest zdolny do poruszania się z niesamowitą prędkością. Niektóre doniesienia sugerują, że osiąga prędkość nawet do lub ponad Mach dziesięć, czyli dziesięć razy szybciej niż dźwięk, czyli ponad dwanaście tysięcy dwieście kilometrów na godzinę. To wraz z tym, że pocisk zaprojektowano do manewrowania i unikania obrony powietrznej w fazie końcowej, czyni go teoretycznie bardzo trudnym do przechwycenia. Na dodatek Oresznik rzekomo jest w stanie uderzyć nie w jeden, ale nawet w sześć celów jednocześnie. Tak to wygląda w praktyce. Oresznik, jak inne pociski, jest najpewniej wystrzeliwany ze specjalnych platform. Wykorzystuje pierwszy stopień paliwa stałego, aby wznieść się w powietrze i w ciągu kilku sekund osiągnąć niezwykle wysoką prędkość. Ostatecznie pierwszy stopień pocisku oddziela się, a puste zbiorniki paliwa i wypalone silniki odłączają się od reszty pocisku. Następnie kluczowy element pocisku, wielogłowicowy pojazd powrotny z niezależnie naprowadzanymi głowicami. Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle oddziela się od górnego stopnia i po krótkim przyspieszeniu leci po trajektorii balistycznej w kierunku swojego celu. To kluczowy etap podróży pocisku, gdyż wtedy Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle jest najbardziej podatny na przechwycenie i zniszczenie w powietrzu. Jednak jeśli uda mu się uniknąć wykrycia i przechwycenia, aby dotrzeć do celu, Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle wykorzysta swój pokładowy system naprowadzania, aby ustawić się we właściwym kierunku. Zanim uwolni wiele głowic, z których każda zawiera do sześciu subamunicji, Głowice te spadają na ziemię kolejno, trafiając w różne obszary i teoretycznie w inny cel. Eksperci wiedzą to, ponieważ Oresznik miał zostać użyty dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego w ataku na zakład obronny przedsiębiorstwo akcyjne Pivdinmasz w Dnieprze, czwartym co do wielkości mieście Ukrainy. Wstępne doniesienia sugerowały użycie międzykontynentalnego pocisku balistycznego, jednak późniejsza analiza dowodów wykazała, że Rosja użyła Oresznik Intermediate Range Ballistic Missile. Sam Putin również potwierdził, że Rosja pomyślnie przetestowała swój nowy pocisk, stwierdzając: uważamy, że mamy prawo użyć naszej broni przeciwko obiektom wojskowym, które umożliwiają użycie ich broni przeciwko naszym obiektom. Putin dodał, że atak Oresznika na Ukrainę był przesłaniem dla rosyjskich sił zbrojnych. Obywatele naszego kraju, nasi przyjaciele na całym świecie, a także ci, którzy wciąż żywią złudzenia co do możliwości zadania Rosji strategicznej porażki. Obecnie sądzi się, że pocisk z tamtej nocy także pochodził z poligonu Kapustin Jar, a nagranie z momentu uderzenia pokazuje, jak sześć pojedynczych głowic uderza w ziemię w różnych miejscach. Późniejsze raporty wykazały, że mimo dramatycznych obrazów nie było poważnych zniszczeń, bo Rosja użyła atrap głowic zamiast materiałów wybuchowych. Jak potwierdził starszy redaktor niemieckiego tabloidu Bild, Julian Ropka, wiele kamer monitoringu zarejestrowało tak zwane subamunicje, czyli R S dwadzieścia sześć wraca do niższych warstw atmosfery. Materiał ukazuje sześć pocisków spadających przez chmury. Osobliwością jest to, że był to wabik o tej samej masie i rozmiarze, który ma symulować ładunek jądrowy. To potwierdza, że był to ruch propagandowy i polityczny, a nie wojskowy. Brak ładunku jądrowego i wybuchowego spowodował minimalne uszkodzenia. Na nagraniu ataku nie widać eksplozji, jedynie energię kinetyczną upadku z kilkuset kilometrów wysokości. Teraz zdjęcia satelitarne potwierdziły, że tylko niektóre dachy budynków Pivdinmasz zostały minimalnie uszkodzone. Putin tymczasem chwalił się rzekomą siłą Oresznika, wypowiadając się na szczycie Organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym. Organizacja Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym w Astanie, w Kazachstanie. Odpowiemy możliwością dalszych testów bojowych Oresznika. Jak dwudziestego pierwszego listopada. Ministerstwo Obrony obecnie wybiera cele. Mogą to być instalacje wojskowe, przedsiębiorstwa przemysłu obronnego lub centra decyzyjne w Kijowie. Rozpoczęto już produkcję seryjną Oresznika. Ta rakieta niszczy nawet silnie chronione, głęboko ukryte cele, zamieniając je w pył. Gdyby Oresznik został użyty na masową skalę, siła uderzenia byłaby porównywalna do broni jądrowej. Nawet najnowocześniejsza broń dostarczana Ukrainie nie zmieni sytuacji na polu bitwy. Prezydent Rosji mówił również o tym, jak nowy pocisk jego kraju rzekomo zawiera dziesiątki samonaprowadzających się głowic, które mogą razić cele z niezwykłą precyzją.
Jak może osiągać prędkość dziesięciokrotnie większą od dźwięku i generować temperatury w miejscu uderzenia porównywalne z powierzchnią Słońca. Twierdził również, że Oresznik jest w stanie zniszczyć podziemne bunkry znajdujące się trzy lub cztery piętra pod ziemią, sugerując, że Kreml mógłby użyć go jako bombę do niszczenia bunkrów, niszcząc podziemne schrony lub magazyny w Kijowie i innych miejscach na terenie Ukrainy. Oczywiście, jak wiadomo z niezliczonych przykładów z przeszłości, Putin ma skłonność do przesady, a także do jawnej dezinformacji. On często nagina prawdę i wymyśla twierdzenia, by lepiej przedstawić swój kraj i armię niż w rzeczywistości. Nie powinniśmy uznawać jego twierdzeń o Oreszniku za objawienie, bo może nie być tak potężny, jak mówi. Kilku ekspertów skrytykowało Oresznika na podstawie dostępnych danych. Na przykład Fabian Hoffmann, ekspert do spraw obrony i doktorant na Uniwersytecie w Oslo, twierdził, że mimo nowej nazwy, Oresznik jest w rzeczywistości jedynie kontynuacją projektu R S dwadzieścia sześć. Byłbym bardzo zaskoczony, gdyby ten system rakietowy miał ponad dziesięć procent nowych części. Myślę, że w zasadzie po prostu rozebrali R dwadzieścia sześć, albo ją rozebrali na części i złożyli z nich ten nowy pocisk. Po kilku ulepszeniach i nowym malowaniu. Wezwał do spokojnej reakcji na ujawnienie pocisku i skrytykował Putina za przesadzone twierdzenia o jego prędkości. Myślę, że naprawdę ważne jest, żebyśmy nie przesadzali z reakcją. Podoba mi się jego komentarz o hipersonicznym Putinie. Oczywiście musiał to zaznaczyć, ale każdy pocisk balistyczny średniego zasięgu osiąga hipersoniczną prędkość, więc to nic wyjątkowego. Jeffrey Lewis z Middlebury Institute of International Studies w Kalifornii się z tym zgadza. Po analizie zdjęć wraku pocisku użytego w Dnieprze, w wywiadzie dla Reutersa stwierdził, że Rosja jedynie wykorzystuje starą technologię, zamiast wprowadzać coś nowego lub przełomowego. To jest nowa zdolność, ale to nie jest nowa zdolność. To oznacza dużą zmianę w sposobie rozwoju konwencjonalnej broni. To seria starych technologii połączonych w nowy sposób. Lewis stwierdził dalej, że Oresznik to kosztowna metoda dostarczania niezbyt dużych zniszczeń. Następnie zasugerował, że Putin celowo wyolbrzymia możliwości tej rakiety, aby zastraszyć Ukrainę i świat zachodni. Gdyby to było naprawdę straszne, Putin by to użył, ale to nie wystarcza. Musiał jej użyć. Potem zrobić dwie konferencje prasowe i ostrzec, to jest naprawdę straszne, powinniście się bać. Michał Bonert, analityk obronny w R A N D, w rozmowie z Business Insider także skrytykował opłacalność i wartość bojową Oresznika. Pociski Oresznik są bardzo drogie, jak na ich mały rozmiar i niewielką liczbę głowic. Chociaż ma zasięg pozwalający atakować wiele celów bez odpowiednich systemów obrony powietrznej, jego faktyczny kinetyczny efekt byłby nadal niewielki w stosunku do poniesionych kosztów. Jednocześnie, chociaż można jasno krytykować Oresznika i wiele innych elementów arsenału Kremla, Byłoby nierozsądne uznawać ten pocisk za całkowicie nieszkodliwą porażkę. Najlepsze pociski muszą spełniać trzy kryteria. Muszą być szybkie, pokonywać duże odległości i zadawać ogromne zniszczenia celowi. Na papierze Oresznik spełnia wszystkie trzy kryteria. Uważa się, że jest błyskawicznie szybki, jak wspomniano wcześniej, osiągając maksymalną prędkość Mach dziesięć, pokonuje ogromne odległości w ciągu kilku minut i podobno jest w stanie wykonywać manewry w powietrzu w końcowej fazie, co może pomóc w unikaniu obrony przeciwlotniczej i zwiększa szanse powodzenia pocisku. Jeśli chodzi o zasięg, sam Zełenski stwierdził, że Oresznik ma deklarowany zasięg do trzy tysiące pięćset mil z martwą strefą lub strefą bez ucieczki o długości czterysta pięćdziesiąt trzy mile. To właśnie tam prawdopodobieństwo, że pocisk skutecznie trafi w cel, jest największe. Dzięki temu Moskwa prawdopodobnie nie miałaby problemu z uderzeniem nie tylko w dowolny cel na Ukrainie, ale nawet w miejsca znacznie bardziej oddalone. Na przykład państwa bałtyckie, Polska i inne kraje, które mogą być kolejnymi celami Kremla. Rosja twierdzi nawet, że dzięki Oresznikom może zaatakować dowolne miejsce w Europie w mniej niż godzinę. Zełenski ostrzegł, że Rosja chce przenieść część rakiet na Białoruś, przez co więcej europejskich celów byłoby zagrożonych. Ich zasięg wynosi około pięć tysięcy pięćset kilometrów z martwą strefą długości siedemset kilometrów. Europejczycy, zwłaszcza z Europy Wschodniej, powinni to zauważyć. Wszyscy musimy uważać na te zagrożenia. Twierdzenia Putina o sile ognia Oresznika, że zamienia wszystko w pył, mogą być nieco przesadzone. Ten pocisk z pewnością może wyrządzić poważne szkody. Podobno wystrzeliwuje do sześciu głowic, z których każda zawiera do sześciu subamunicji. To razem trzydzieści sześć ładunków wybuchowych, z których każdy trafia w inne miejsce i tworzy kulę ognia. To oznacza, że Oresznik nie musi być nawet wystrzeliwany z ogromną precyzją, ponieważ może razić tak rozległe obszary. Jak potwierdził Tim Wright z Międzynarodowego Instytutu Studiów Strategicznych w rozmowie z Reutersem, rozrzucałby tę subamunicję na dużym obszarze. Dlatego nadaje się do atakowania dużych obiektów. Dobrze wymierzony atak Oresznika mógłby w teorii wyrządzić ogromne szkody rozległym elementom infrastruktury, dużym budowlom lub skupiskom wojsk rozproszonym na polu bitwy. Na szczęście Rosja wydaje się obecnie mieć niewiele takich pocisków. W czerwcu podczas telewizyjnego przemówienia do absolwentów szkoły wojskowej Putin potwierdził rozpoczęcie produkcji na dużą skalę. Trwa seryjna produkcja najnowszego systemu rakietowego średniego zasięgu Oresznik. Nie powiedział jednak dokładnie, ile rakiet jest produkowanych. Według Ukrainy odpowiedź brzmi niewiele. Prezydent Zełenski twierdzi, że Rosja może produkować do sześciu takich rakiet rocznie. Trzy rzekomo wyprodukowano w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jedna trafiła na Dniepr, drugą zniszczyły ukraińskie siły specjalne w Kapustyni.
Nawet jeśli Rosja zwiększy produkcję, będzie miała tylko kilka takich pocisków. To za mało, by wywołać trwałe zmiany w wojnie, zwłaszcza przy obecnych problemach rosyjskiej gospodarki. Kreml może nie mieć środków na produkcję większej liczby pocisków Oresznik lub woli przeznaczyć zasoby na inne cele, skupiając się bardziej na istniejących systemach, które faktycznie okazały się w pewnym stopniu skuteczne na Ukrainie. Tak czy inaczej, fakt, że Ukrainie udało się zniszczyć jeden z tych pocisków, których produkcja niewątpliwie kosztowała ogromne pieniądze, jest powodem do świętowania. Z tej historii wynikają trzy ważne wnioski. Jak już wspomniałem, atak ten wydarzył się w zeszłym roku w rosyjskim regionie Astrachań, kilkaset mil od Ukrainy. To pokazuje, że Ukraina skutecznie atakuje daleko za liniami wroga. Rosyjscy dowódcy wiedzą, że gdziekolwiek rozmieścili lub ukryli najważniejsze zasoby, nigdy nie będą całkowicie bezpieczni przed ukraińskimi dronami, rakietami i operatorami. Siły Kijowa mogą zaatakować w dowolnym momencie i miejscu, a Moskwa niewiele może na to poradzić. Po drugie, warto zauważyć, że o tym ataku dowiadujemy się dopiero ponad rok po jego przeprowadzeniu. Często Ukraina od razu przyznaje się do ataków na rosyjskie cele. Albo Główny Zarząd Wywiadu udostępnia szczegółowe raporty na Telegramie i w innych miejscach, świętując swoje najnowsze zwycięstwo i wymieniając różne rosyjskie zasoby, które jego siły uszkodziły lub zniszczyły. Tym razem było inaczej. Ukraina postanowiła zachować wszystkie informacje o ataku w tajemnicy. I to rodzi pytanie, ile było jeszcze innych ataków, o których jeszcze nie wiemy? Prawdopodobnie siły Kijowa zniszczyły wiele rosyjskiej broni i zasobów w ostatnich tygodniach i miesiącach. Nie są jeszcze gotowe, by udostępnić raporty publicznie. Możliwe, że w najbliższych miesiącach wystąpią kolejne podobne ataki. Trzeci i ostatni wniosek. W poście na Telegramie Główny Zarząd Wywiadu poinformował, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku opublikował raport z danymi technicznymi pocisku Oresznik oraz listę rosyjskich firm zbrojeniowych odpowiedzialnych za jego opracowanie i produkcję. Innymi słowy, siły ukraińskie wiedzą, które firmy przyczyniają się do produkcji tego pocisku i dokładnie wiedzą, gdzie te firmy mają swoją siedzibę. Drony i pociski Kijowa mogą ostatecznie zrzucić ogień na te kluczowe elementy rosyjskiego kompleksu obrony wojskowej jeszcze przed końcem roku. Obejrzyj ten film, by poznać kolejną rosyjską innowację wojskową, promowaną przez Władimira Putina, która okazała się porażką. Obejrzyj ten film, by zobaczyć, jak Ukraina prowadzi drugą wojnę na terytorium Rosji, używając tajnych operacji, infiltracji oraz sieci partyzantów i agentów wywiadu, by rozmontować Kreml od środka. Na koniec pamiętaj, by zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco i dobrze poinformowanym. To naprawdę dzieje się w wojnie rosyjsko-ukraińskiej oraz innych głównych konfliktach na świecie.